Przeczytałem wczoraj sobie pierwszą część mojej książki, którą napisałem już parę miesięcy temu, tą część, a potem jakoś zawiesiłem ją <clears throat> i tak mi się dobrze czytało i poczułem, że chciałbym kontynuować tą rozpoczętą pracę i opisać <clears throat> do tej chwili, co się wydarzyło w moim życiu i całą tą moją ciekawą, naprawdę ciekawą historię wychodzenia z uzależnienia, a potem spotykania w większości cudownych ludzi na mojej drodze. I to nie tylko w realu, bo też i w książkach, i w podcastach, którzy prowadzili mnie do tego momentu, w którym tutaj dzisiaj jestem. Zobaczyłem, jak to się zaczynało, jak poszedłem na pierwszą terapię, jak bardzo wierzyłem w ten klasyczny odwyk i jak on mi bardzo pomógł. I jak długo byłem jego wyznawcą, a potem właśnie poszukując tego tak naprawdę szczęścia w życiu, zacząłem poznawać ciąg dalszy rozwoju, który poprowadził mnie do całkowitej wolności. No i myślę sobie, że chciałbym to opisać. Chciałbym to opisać dla was, żebyście zobaczyli tą właśnie prostą ścieżkę Kowalskiego czy Pilewskiego, Polaka, alkoholika z domu, gdzie <clears throat> nie było łatwo, poprzez bycie terapeutą, poprzez dalsze poszukiwania, aż do momentu, tak trudno używać tego słowa oświecenia, ale to tak jest, to jest norma dla wszystkich z nas, że my jesteśmy w swoim rdzeniu oświeceni, czyli jesteśmy duchowymi istotami, które funkcjonują w ciele i w umyśle, tylko zapomnieliśmy o tym.
To jest ciekawa opowieść. Ciekawi ludzie, ciekawe książki po drodze, ciekawe zwroty i ciekawy moment teraźniejszy w moim życiu. Jakoś więcej chyba nie przychodzi mi do głowy dzisiaj, żeby z wami się tym dzielić. Jest mi dobrze w porównaniu <clears throat> z tym przedwczorajszym porankiem. To naprawdę zmiana jest bardzo szybka i jakoś znowu wróciłem do samoświadomości, znowu wróciłem do siebie prawdziwego. Te trudne myśli gdzieś tak jak wtedy zaistniały, tak później zniknęły i już ich nie ma, nie dominują. Jest fajnie. Także tyle z niedzielnego poranka. Życzę wam dobrych dni. Kończę ten kurs, ta chwila. Jeszcze mam do nagrania jeden odcinek, taki najdłuższy <clears throat> z taką sesją mindfulness godzinną, która no bardzo, bardzo pomaga mnie pomogła w odnalezieniu siebie w tej chwili. Mindfulness jest taką metodą, która wyłącza umysł i skupia nas na ciele, na doznaniach ciała. I jeżeli będziecie praktykowali ten sposób bycia w danej chwili, no to najpierw można to właśnie praktykować poprzez słuchanie innych, poprzez takie właśnie sesje prowadzone, ale później ważne jest, żebyście to wnieśli do codzienności, żeby to wnieść do każdej chwili swojego życia. Że ja się skupiam na tym, na zapachu, na dotyku, na tym, co widzę, na tym, co słyszę.
I dzięki temu jestem w tej chwili i wyłącza się galopada umysłu. Znaczy ona jest cały czas w tle, ale moja uważność jest gdzie indziej. Jest właśnie na tym momencie i na tej chwili. Bardzo fajnie mi się ten kurs dla was nagrywało. Tak sensownie to wszystko mi się poukładało. Jak to robić, jak wracać do tej chwili i jak siebie odnaleźć w tej chwili, bo my jesteśmy tylko w tej chwili. Nasza prawda o nas jest tu, w tym momencie. Kiedy nie myślę o niej, o tej prawdzie, tylko w niej jestem, to jest właśnie to, do czego chcę was poprowadzić i do czego mnie poprowadziło całe moje życie. Od momentu wybicia mnie z tego stanu samoświadomości, gdzieś zaraz niedługo po moich narodzinach, do momentu powrotu do samoświadomości, odidentyfikowania się z ciałem i z umysłem, że z takim pomysłem, że to jest moją istotą, i znowu powrotu do świadomości, że jestem istotą duchową, która tutaj ma przygodę w tym świecie. Odidentyfikowanie z ciałem i umysłem to nie znaczy, że ja chcę się go pozbyć, czy ja chcę go zanegować. Nie. Ja tylko chcę, nie chcę. Ja tylko <laughs> wiem, że ja nie jestem ciałem i nie jestem umysłem. Kocham moje ciało, ten umysł jest wspaniały i jest bardzo fajny, kreatywny i pomagający mi w życiu, ale i jedno i drugie to są narzędzia do funkcjonowania w świecie 3D, a to nie jestem ja. Ja jestem obserwatorem, ja jestem pasażerem w tym pojeździe ciała i umysłu. I patrzę teraz na cudowne chmury na niebie, gdzie przebijają się czasami takie skraweczki błękitu. I tak przypominam sobie to porównanie właśnie naszego umysłu, że umysł i myśli to chmury, a nasza świadomość to niebo. Jeżeli uda się te chmury, ich ilość zmniejszyć, to będzie coraz więcej nieba w nas, czyli coraz więcej tej kochającej, cudnej istoty, którą tak naprawdę jesteśmy. I to w tej książce też Będę opisywał i no i już tak mnie ciągnie, żeby usiąść do pisania. Ciekawe, co wy na to, czy przeczytalibyście sobie taką opowieść o Pilewskim od początku, poprzez uzależnienia, poprzez bycie terapeutą, do bycia po prostu sobą i przewodnikiem dla innych w odnalezieniu siebie. Pięknej niedzieli wam życzę.